Piękny, wielki łoś. A tu jest ogrodzenie Malibu, bo ja z nad ogrodzenia robię. W dużym powiększeniu, proszę. O, zmniejszę. A tu będziemy mieli zaraz łosia widocznego. O, proszę bardzo. Przepiękny widok. Wielkie, majestatyczne zwierzę. Ciekawe, co zrobi. Stoi jak urzeczony. Przygląda się. Od czasu do czasu właśnie tu przechodzą łosie, a czasami nawet bytują przez dłuższy czas. Przypomnę, że obwód na, że teren Malibu, także poza rzeką, jest wyłączony z polowania. Dlatego im się tu, no, podoba. Majestatycznie stoi, nieruchomo, jak z posągu, <laughs> jak ze spiżu.